Kochane moje siostry, które jesteście żonami i matkami, czy wiecie, że wasze proste, codzienne obowiązki to miejsca święte? Czy wiecie, że robiąc zakupy, wybierając produkty z myślą o dobru waszych bliskich, męża, dzieci, swoim, a przeważnie o sobie myślicie na końcu i to jest piękne. Robiąc zakupy, robicie czynność świętą. Gdy dźwigacie ciężkie torby, a to jest dla nas bardzo charakterystyczne, czynicie świętą rzecz? Czy wracając do domu, zmęczone, po pracy, z zakupami, wiecie, że każdy wasz krok, każdy ruch ręki, całego ciała to wielka łaska i miejsce na świętość? Czy wiecie, że gotując obiad, nalewając wodę, wrzucając warzywa, przyprawiając, smakując, czynicie rzecz świętą? Czy wiecie, że podając obiad w czystych, umytych naczyniach, z czystymi sztućcami, z uśmiechem do męża, do dzieci, czynicie rzecz świętą?
Kochane siostry, żony i matki, czy wiecie, że robiąc herbatę, stawiając kubek czy szklankę, myjąc naczynia, sprzątając łazienkę, ubikację, czyszcząc kafelki, podłogi, obmiatając z pajęczyn, odkurzając, czynicie rzecz świętą? Gdy siadacie zmęczone obok męża, uśmiechając się do niego, widząc go zadowolonego po obiedzie, po kolacji, widząc uśmiech dzieci najedzonych, czynicie rzecz świętą? A to wszystko widzi Bóg, każdą waszą świętą czynność, każde uderzenie waszego serca i miłość, jaką wkładacie w te czynności. To dzięki Jego łasce, dzięki Jego miłości w naszych sercach czynimy to wszystko. A na koniec dnia my, proste żony i mamy, możemy zrobić bardzo prosty rachunek sumienia. Czy wszystko uczyniłam dzisiaj z czystej miłości? Od początku do końca tego dnia. Jeśli gdzieś mi zabrakło cierpliwości, zmęczenie wzięło górę, ciało odmówiło posłuszeństwa, to nie zrażajmy się, kochane siostry, żony i matki, lecz pokornie przyjmijmy naszą słabość przed Bogiem i powiedzmy zwyczajnie, szczerze, z głębi serca: przepraszam, nie wszystko było czystą miłością. I poprośmy Ducha Świętego, by kolejny dzień był lepszy, a On chętnie nam pomoże. To wszystko jest łaską.
To, że możemy czynić tak wiele. Choć nikt za to nam nie daje nagrody, Bóg w nas widzi świętość, jeżeli czynimy to z miłością, Jego miłością, czystą i bezinteresowną. Czyż to nie jest cudowna wiadomość dla nas, że my, zmęczone żony i mamy, czasem ubrudzone i opocone, w ten sposób idziemy ku świętości, ku domu Ojca i On wszystko widzi, nawet jeśli nasi bliscy nam nie okazują wdzięczności. To jest nasza najcudowniejsza, najprostsza i zbawienna droga ku świętości. Ojcze, dziękuję, że wybrałeś każdą z nas na żonę, każdą z nas na matkę. Dziękuję, Jezu, za każdą z nas, bo jesteś w każdej z nas i uczysz, jak być pokornymi i cichymi żonami i matkami. Dziękuję, Duchu Święty, za to, że tchniesz w nas wszystkie chęci do pracy mimo zmęczenia. I Tobie, Niepokalana, bo jesteś naszym wzorem i jesteś przy każdej z nas. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.